A jeżeli chodzi o współpracę z Maćkiem, to jak wam się współpracuje i gdzie wy się poznaliście?
Pracuje nam się doskonale, tak, tak mogę powiedzieć. Rozumiemy się właściwie w pół słowa, mamy podobne poczucie humoru, mamy, mamy chyba podobne spojrzenie na świat, więc jest o tyle łatwiej. A poznaliśmy się, i Maciek chyba tego nie pamięta, żeby było śmieszniej, poznaliśmy się bardzo dawno temu, kiedy właściwie, no, żebym nie powiedziała, z dziesięć piętnaście lat temu to mogło być.
O matko!
piętnaście, piętnaście chyba nie, ale z dziesięć na pewno. Tele...
To on był dzieciakiem.
On był dzieciakiem. Telewizja Polska organizowała taki konkurs dla teatrów szkolnych, które przysyłały swoje spektakle i był taki wielki finał tego konkursu, w który wspólnie z Maćkiem prowadziliśmy. On na bank tego nie pamięta. Ja to pamiętam, bo pamiętam, że wtedy wszyscy mieli taką obawę, że on jest, w związku z tym, że jest dużo młodszy ode mnie, czy nie będziemy wyglądać jak matka z synem. Ale na szczęście tak nie było. Na, natomiast, natomiast rzeczywiście to było nasze pierwsze wtedy spotkanie i, i dopiero potem spotkaliśmy się dużo, dużo później gdzieś w przelocie, no i potem tu przy okazji The Voice of Poland.
No i jaka jest jeszcze cecha wspólna taka, która was łączy? Bo tak, podejście, humor, to już wiemy. I co jeszcze?
Myślę, że też taki rodzaj profesjonalizmu. Maciek jest zawsze przygotowany, zawsze punktualny, zawsze wie, co ma powiedzieć, nigdy nie ma takiego, takiego poczucia, że gdzieś coś, nie wiem, czekamy, bo Maciek gdzieś, mówiąc kolokwialnie, nawalił. W ogóle nie ma takiej opcji, więc myślę, że to nas też trochę zbliża, bo ja jestem bardzo podobna. Jak, jak jesteśmy w pracy, to staram się być full profesjonalna i taka z takim bardzo odpowiedzialnym podejściem do tego, biorąc pod uwagę, jak wielka ekipa pracuje przy tym programie, jak wielu ludzi pracuje na, na ten sukces, więc, więc to akurat nas, nas też łączy. Co więcej, no jedno, co nas nie łączy, to to, że Maciek jest potwornym śpiochem i jest uzależniony od siłowni.
O proszę.
<laughs> A ja, a ja z tym spaniem też, też lubię pospać, ale nie aż tak.
Mhm.
I z siłownią nie mam wiele wspólnego, więc to nas różni. <laughs>